No ale nie wiem, jak Państwo, u mnie w domu, jak robi się bigos, to go zawsze się robi trochę więcej niż na dany dzień. No i go tam zostawiamy gdzieś w zamrażarce potem, żeby sobie odgrzać na następny raz. No robimy to na przykład na patelni, a teflon, który tak często jest wykorzystywany na patelniach, to też jest wynalazek kosmiczny. On był wynaleziony właśnie na potrzeby misji Apollo do skafandrów astronautów. I te dwa przykłady związane właśnie z tym oto dowodem pokazują, że te technologie kosmiczne są nam przydatne na te dwa sposoby. To zastosowanie w rolnictwie, żebyśmy mogli mieć tą kapustę na bigos, pokazuje takie zastosowanie bezpośrednie technologii kosmicznych w użyciu. Że mamy jakieś serwisy, mamy jakieś produkty, mamy infrastrukturę satelitarną, która dostarcza nam rozmaitych danych, które bezpośrednio wykorzystujemy. A z kolei ten przykład z rozgrzewaniem bigosu na patelni teflonowej pokazuje, że technologie wypracowywane na potrzeby misji kosmicznych znajdują następnie zastosowanie w domu. To są te dwa rodzaje zastosowań technologii kosmicznych, z którymi się spotykamy. I tych przykładów zastosowań można podawać więcej i można podawać coraz więcej przykładów też tego bezpośredniego zastosowania technologii.